Międzynarodowy Dzień Teatru. Bydgoszcz informuje. 27 marca obchodzimy Międzynarodowy Dzień Teatru. W Bydgoszczy świętowali duzi i mali. Tego dnia na płycie Starego Rynku powstała plenerowa scena. Wybrzmiały na niej piosenki znane z dziecięcych spektakli. Hasłem przewodnim koncertu było zawołanie: czy to słońce, czy deszcz, chodź do teatru. W czasie wydarzenia z artystami spotkali się przedstawiciele władz miasta. Dyrektorzy i pracownicy miejskich instytucji kultury otrzymali okolicznościowe nagrody. Wcześniej najmłodsi mieszkańcy miasta wzięli udział w teatralnych podchodach. Kolorowe strzałki prowadziły do teatru kameralnego, który ma w swoim repertuarze głównie spektakle dla młodych widzów.
Obcowanie w ogóle z teatrem, który jest rodzajem sztuki, która jest przede wszystkim na żywo, wydaje mi się niesłychanie ważne też w kontekście nowoczesnego świata i tego, jak nasz świat obecnie funkcjonuje. Tego, że żyjemy w otoczeniu ekranów, właściwie cały czas z nimi obcujemy. Jesteśmy uzależnieni często od telefonów komórkowych i dzieci też się bardzo szybko od nich uzależniają. I bardzo ważne jest wtedy, żeby miały kontakt właśnie ze sztuką żywą, a teatr daje szansę poczucia właśnie takiej bliskości, szansę na zrozumienie własnych emocji poprzez obserwację też emocji innych ludzi na scenie.
Czytaj więcej na www.bydgoszczinformuje.pl.